Cześć, z tej strony Bartek Tomczak. Jeżeli czekacie na przerwę na żądanie ekstra, to jak domyślacie się pewnie z tytułu filmu, nie mam dla was dobrych informacji. Podjąłem decyzję, że kończymy podcast. Zaraz wam wszystko wytłumaczę. Najpierw chciałem zacząć jednak od podziękowań, te dla was zostawię już na koniec, na deser. Natomiast z tego miejsca wielkie podziękowania dla Michała Górnego, dla Przemka Kujawińskiego i dla Maćka Kwiatkowskiego, bo to w takim składzie razem przez lata tworzyliśmy. No myślę, że nie skłamię, jak powiem, ten kultowy projekt. Także duże ukłony z mojej strony dla Sebastiana Hetmana, który przez kilka sezonów przecież zapewniał nam i wam akademicką piątkę. Dzięki Seba to była naprawdę niezwykła przyjemność móc robić ten program. Tak się dzisiaj zastanawiałem przez ile. Chyba przez 11 lat, bo wydaje mi się, że zaczęliśmy w 2009 roku raczkować jako jakaś tam dogrywka do przerwy na żądanie, no albo przez 10, bo tam była przerwa, że zaczęliśmy sobie sezon, 3 odcinki i zawiesiliśmy się do końca sezonu. Naprawdę, dla mnie to była fantastyczna sprawa. Myślę, że przez ten czas tutaj w tym naszym, nazwijmy to sobie, koszykarskim podziemiu NBA byliśmy takim wzorem, jak powinno się robić podcasty, mimo że sami raczkowaliśmy, bo to, że ja tam, nie wiem, pracowałem w radiu, ja dopiero zaczynałem. Jak robiłem podcast pierwszy raz, to jeszcze nie miałem tej pracy w radiu, nie wiedziałem, jak tu się obyć z mikrofonem, w jaki sposób prowadzić też takie rozmowy, kiedy się swoich gości nie widzi, bo zawsze to było przez Skype, więc nie było to łatwe i myślę, że przez te wszystkie lata byliśmy w jakimś stopniu wzorem pewnie dla większości, jeżeli nie dla każdego innego koszykarskiego podcastu, a myślę, że też inni się na nas czasami wzorowali, nie żeby to zabrzmiało, że w ogóle wszystko było na fundamentach przerwy, ale jakby tak podejrzewam prześledzić historię polskich podcastów albo przynajmniej tych podcastów sportowych, to byliśmy jednymi z pierwszych, którzy to robili i jednymi z pierwszych, którzy robili to regularnie. To na pewno na plus, natomiast z drugiej strony ja wrzucam sam taki wielki kamień do mojego ogródka, że jakby nigdy z tego podziemia nie udało się wyjść, że promocyjnie jakby przerwa po prostu leżała, płakała i kwiczała, gdyby dociągnąć tę promocję do poziomu merytorycznego, jaki był w tym programie, to myślę, że byłoby fantastycznie. No ale podejrzewam też, że podziękowania podziękowaniami, ta historia swoją historią, że chcielibyście wiedzieć, dlaczego tak, a nie inaczej to się odbywa teraz. Na pewno jedną z takich głównych rzeczy był ten termin powrotu NBA. Gdyby tego koronawirusa nie było, to myślę, że w jakiś sposób byśmy sobie to dociągnęli do końca, robiąc też pewnie program co 2 tygodnie, co tydzień. Zobaczylibyśmy, jak to wygląda. Natomiast ta data jest wyjątkowo niefortunna, bo moje obowiązki w radiu i urlop, który tam mam w najbliższych tygodniach różnie poszatkowany, sprawiają generalnie, że z ręką na sercu Ja bym miał możliwość nagrywania tak regularnie dopiero w okolicach finałów konferencji, a teraz mógłbym, nie wiem, zrobić podcast na przykład jutro po rozpoczęciu sezonu, kolejny w połowie miesiąca i kolejny dopiero kiedy byłyby te finały konferencji, więc uznałem, że to bez sensu zupełnie i myślę, że lepiej w odpowiednim momencie zejść z tej sceny. Mam nadzieję, że z jakimiś chociaż tam cichymi oklaskami, niż bardzo, ale to bardzo brzydko się zostarzeć. Po prostu myślę, że trzeba mieć wyczucie chwili i momentu i to jest teraz. Po drugie, to jest coś, co przeżywaliśmy w tym sezonie i tak jak teraz mówiłem, że nagrywaliśmy co 2 tygodnie i pewnie tak by było, gdyby nie korona. No ciężko nam się, coraz ciężej nam się było zgrać. Wielokrotnie te godziny, w których my możemy nagrywać, się różniły od siebie, jak po prostu Los Angeles Lakers od New York Knicks. Ciężko było to spiąć i nie ukrywam, że to spinanie, szczególnie kiedy się nie udało w jednym tygodniu zrobić programu i robiło się go na przykład po 2 tygodniach, dopiero było bardzo męczące. Taka niepewność, czy nagramy przerwę na przykład w czwartek, czy jej nie nagramy, czy tam w środę, dowiadywanie się w zasadzie czasami mniej niż 24 godziny przed, że jednak te terminy uda się spiąć, to dla mnie, jako dla prowadzącego, nie było nic miłego, dużo nerwów, oczywiście samo nagranie podcastu to już była czysta przyjemność, aczkolwiek czy to wszystko zrównoważyło się, żeby była pełnia szczęścia, to nie powiem. Nie zawsze się to udawało, a wiecie doskonale, że nie wiem, no policzyłbym pewnie na palcach jednej ręki takie przykłady, że prowadziłem tę przerwę, bo prowadziłem, bo tak wypadało, a gdzieś moje myśli były zupełnie inne, nie dlatego, że broń Boże was olewałem, ale miałem jakieś takie inne ważne sprawy, że jakby koszykówka była zupełnie obok, że zawsze się tutaj staram przychodzić mega przygotowany do tego, żeby ta rozmowa miała fajne tempo, żeby były tutaj może nawet nie fajne pytania, ale po prostu, żeby podrzucić chłopakom piłkę, oni zapakują takiego soczystego, merytorycznego alley-oopa do kosza i wy będziecie mieli dużą satysfakcję z słuchania właśnie tego programu, więc powiem szczerze, to kombinowanie, kiedy możemy nagrać, kiedy jeden z chłopaków może do południa powiedzmy, a drugi po południu, a ja muszę jeszcze w ogóle stawać na głowie, żeby swój grafik przeprawić. To było coś niezbyt przyjemnego. Po trzecie, Maciek i Michał mają swoje podcasty, wiecie to doskonale, trochę się czuję tutaj jak taki rodzic, który, no wiadomo, że Maciek i Michał funkcjonowali w przestrzeni koszykarskiej blogosfery wcześniej, natomiast w podcastach nie i trochę mam takie poczucie, że przerwa na żądanie ekstra to taki ich dom rodzinny, jeżeli chodzi o podcasty, ale ta pełnoletność została osiągnięta i gdzieś śmignęli po prostu w świat, mają swoje domy, te domy są ważniejsze i no było tak między innymi dlatego, że nie udało nam się zgrywać, że ja miałem takie poczucie, że no przerwa jest, natomiast jest jakby dodatkiem, jest taką drugą kategorią podcastu, a nie chcę już tego robić w ten sposób. Możecie słuchać Michała w podcaście specjalnym live, możecie słuchać Maćka w Między Rondem a Palmą, oni tam są. Maciek teraz odpalił nowy podcast z Piotrkiem Sitarzem, więc no, są miejsca, gdzie no i jednego i drugiego będziecie mogli usłyszeć.
I po czwarte, nie wiem, czy przypadkiem to nie jest też najważniejszy powód w tym wszystkim, tak przynajmniej z mojej strony. Zwyczajnie po ludzku jestem troszeczkę wypalony jakby w tym temacie NBA. Będę z wami szczery na tyle, ile mogę. No bardzo duży wpływ miało to, jak ten sezon wyglądał i nie chodzi o koronawirusa, bo naprawdę było bardzo, ale to bardzo blisko na początku tego sezonu, że gdybyście pomyśleli Bartek Tomczak i NBA, to niekoniecznie, tylko bym mówił zapraszam na przerwę na żądanie ekstra, ale miało być coś jeszcze, miało być coś więcej i były dobre opinie, że to się być może wydarzy, że jest fajnie i tak powinno to wyglądać, natomiast no, skończyło się na ciepłych słowach, mam nadzieję póki co, może kiedyś się uda jeszcze tę jedną rzecz zrealizować, ale nie ukrywam, że jakby to, do czego dążyłem przez te wszystkie lata i już było tak bliziutko, już łapałem za klamkę, a to się okazało, że jednak te drzwi są zamknięte. No, to trochę sprawiło też, że powietrze ze mnie uleciało zdecydowanie w tym sezonie. To tak wyglądają powody tej decyzji, że kończymy z przerwą na żądanie ekstra. Ja wam jeszcze chciałem bardzo serdecznie podziękować za te wszystkie lata. Ktoś może powiedzieć, że słuchalność w okolicach 4000 osób to co to jest w ogóle na odcinek. Dla mnie okej, no możemy porównywać do innych programów, że to niewiele, że jesteśmy tak naprawdę w podziemiu, nawet w NBA Keep the Beat potrafił się wybić na 70 tysięcy subskrypcji. Z mojej strony też ukłony za popularyzację koszykówki w Polsce i fajnie, że udaje się gromadzić tylu fanów, ale dla mnie te 4000 to było takie małe miasteczko, mała rodzina, ja się czułem tutaj dobrze i naprawdę z przyjemnością dostarczaliśmy wam co tydzień, co 2 tygodnie podcast. Dziękuję za każde dobre słowo, za konstruktywną krytykę, za te wszystkie śmieszne gify, które się pojawiały na Facebookach, kiedy informowaliśmy, że nie będzie przerwy i za każdą wiadomość jakby poza podcastem, którą od was dostawałem. Naprawdę to była wielka przyjemność móc dla was robić ten program. Jeżeli wy macie do mnie jakieś pytania, jestem do pełnej dyspozycji, jeżeli chodzi o komentarze na YouTubie, o komentarze na Facebooku. Możecie pisać na mojego Twittera. Sytuacja jest jaka jest, więc jeżeli mam coś dopowiedzieć, na coś odpowiedzieć, czegoś jesteście ciekawi i ja to coś będę mógł zdradzić, śmiało możecie pytać. Nie podejrzewam, żeby tych pytań były setki, tysiące, żebyśmy tutaj musieli nagrywać jakiś Q&A, natomiast mówię, będę się starał sukcesywnie odpowiadać, jeżeli wy macie jakieś nurtujące was kwestie. Jeżeli o coś was mogę poprosić, to żebyście zostawili sobie tutaj subskrypcję na kanale, żebyście z niej nie rezygnowali, bo tak jak rozmawiałem z Michałem, to Michał pomyślał, że w ogóle tam usuwam Facebooka i usuwam YouTube'a przerwy. Nie, ta przerwa tutaj będzie. Myślę, że prędzej czy później coś tutaj się pojawi, czy to będzie jakiś film, które tam wrzuciłem w liczbie 3 i jakoś niespecjalnie zażarły to raz, a dwa też niespecjalnie już mam czas podczas pracy, żeby robić coś takiego. Jak była korona, to było to jakoś łatwiej, w sensie jak była praca zdalna, a teraz jak chodzi się normalnie do pracy, to ciężko mi to wszystko zgrać, ale myślę, że co jakiś czas coś tutaj się pojawi, więc gdybyście nie rezygnowali z subskrypcji, to będę bardzo, bardzo wdzięczny. Podobnie jeżeli tam subskrybujecie na fejsie, czy obserwujecie mnie na Twitterze, zostańcie, coś tam się będzie pojawiało, pewnie będę odsyłał. Może się usłyszymy też w jakimś innym miejscu kiedyś, więc w taki sposób będziecie mogli zgarnąć tę informację, że ciągle jestem przy koszykówce i ciągle jestem przy NBA. No to cóż, ja nazywam się Bartek Tomczak i miałem niezwykłą, niesamowitą przyjemność prowadzić, moim zdaniem, najlepszy pod względem merytorycznym, ale też humoru, koszykarski podcast w Polsce, podcast o NBA, który nazywał się Przerwa na Żądanie EXTRA. Trzymajcie się ciepło, cześć i Przemku, ostatni raz.
EXTRA.